Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marta Polak. Fotografia to moja pasja. Bardzo cieszę się, że ostatnio miałam możliwość podzielenia się moją pasją z uczestnikami warsztatów, które prowadziłam. Warsztaty z obiektywem z Martą Polak odbyły się w ramach projektu Różne Oblicza Sztuki, a organizatorem tych warsztatów było Stowarzyszenie Przyjaciół Piecek-Migowa w Gdańsku, Dom Sąsiedzki, i współfinansowane były przez Radę, Radę Dzielnicy Piecki-Migowo. Warsztaty odbyły się od sierpnia do października. Uczestnicy byli bardzo zadowoleni, powstało wiele pięknych zdjęć. Także jesteśmy bardzo wdzięczni i dziękujemy za taką możliwość. Nasze warsztaty trwały od sierpnia do października dwa tysiące dwudziestego roku. Rozpoczęliśmy dwudziestego pierwszego sierpnia. Był to spacer nad zbiornik retencyjny w Jasieniu. Byliśmy też nad Wróbla Stawem, obserwowaliśmy przyrodę, piękne chmury na niebie. Jak zawsze towarzyszyła nam piękna pogoda, a więc było wiele okazji do pięknych zdjęć. Drugi spacer miał na celu poznanie dzielnicy Piecki-Migowo. Byliśmy w okolicy domu sąsiedzkiego i przychodni przy ulicy Piecewskiej. Tam jest w bardzo niedalekiej odległości łąka miejska, a więc też fotografowaliśmy łąkę miejską, budynki tej dzielnicy. Poszliśmy też do dworku Uphagena, weszliśmy nawet też do wnętrza jego, tego budynku, gdzie mogliśmy zrobić zdjęcia też wnętrz. Pięknie odbijała się w wodzie przed dworkiem Uphagena powstająca nowa infrastruktura. Pięknie odbijały się w tej wodzie nowe, nowo budowane wieżowce. Z kolei trzydziestego pierwszego sierpnia byliśmy na Górze Gradowej. Tam z kolei obserwowaliśmy Gdańsk z góry, a więc i stocznie, i zieleniak, i wieże kościołów. To jest wspaniałe też i, i cenne taka możliwość spojrzenia na panoramę Gdańska. Następnie osiemnastego września z kolei byliśmy na Stogach, byliśmy nad Pustym Stawem. Spacer w tym miejscu też był bardzo ciekawy i też okazja do wykonania pięknych zdjęć. A potem lasem przeszliśmy na plażę, tam były bardzo wielkie fale, zrobiło to na nas duże wrażenie, spojrzenie na D C T. To jest po prostu to, co Osoby, które interesują się fotografią, na pewno bardzo lubią, bo jest to na pewno ciekawe przeżycie. dwudziestego piątego września znów wybraliśmy się do dzielnicy Piecki-Migowo w okolicy ulicy Piekarniczej. Podziwialiśmy staw. Nie wszyscy o tym wiedzą, że jest to taki miły zakątek, a więc ten staw też nam się bardzo podobał. Potem taką nieuczęszczaną drogą wśród drzew i górek poszliśmy nad zbiornik Myśliwska, też bardzo ciekawe, ciekawa okolica, a potem jeszcze poszliśmy na Królewskie Wzgórze, a więc wiele atrakcji. Następnie trzeciego października byliśmy w Otominie, też bardzo spacer nam się podobał, wykonaliśmy wiele, uczestnicy wykonali wiele pięknych zdjęć, spacer wokół tego jeziora też niezapomnianą był dla wszystkich przygodą. dziesiątego października byliśmy z kolei na Górkach Zachodnich, tam obserwowaliśmy jachty stojące w, w, na przystani, a także różne jednostki pływające, gdyż akurat odbywały się regaty. dwunastego października zwiedzaliśmy Brzeźno, dom zdrojowy, a więc uwieczniliśmy na naszych zdjęciach stan aktualny budynku, który jest akurat w trakcie rewitalizacji. A potem byliśmy też na plaży w Brzeźnie, a potem lasem obok bunkrów przeszliśmy na falochron zachodni do Zielonej Główki Portu. Tam widzieliśmy statki na redzie, przepływające statki i holowniki, a więc morskie inspiracje i morskie klimaty. Jeszcze raz bardzo dziękuję organizatorom za, takie, za taką możliwość odbycia warsztatów. Uczestnicy byli bardzo zadowoleni. Może zorganizujemy wystawę na podstawie tych zdjęć, a w międzyczasie jest biuletyn, który pokazuje zdjęcia wykonane przez uczestników warsztatów. Dziękuję bardzo.